Siemanko, przyjechałem dzisiaj na Via Ferratę Fürenwand. Rozpoczyna się ona w Mürren. Jestem w dolinie Lauterbrunnen. Gdzieś tutaj wam podepnę mój wcześniejszy filmik z tego miejsca. Teraz mam do pokonania cztery kilometry i sześćset metrów. Mogę tam do góry dostać się na kilka wariantów, aczkolwiek za chwilę wam o tym opowiem. Idę teraz kupić parkomat. Jedna godzina tutaj kosztuje jeden frank. Taki mały parking, a parking znajduje się w Stechelbergu. Idę rozkminić, jak to działa, bo przed chwilą nie chciało mi pieniążków pobrać. Będę teraz z tym tutaj wojował. No, troszkę się obawiam tej Via Ferraty. Jest sklasyfikowana jako K trzy, czyli jest to poziom trudny. Do pokonania jest nepalski most. No i będę szedł zboczem tej skały. Jak już będę przy ferracie, to wam coś więcej o niej opowiem. Jak widzieliście, na razie jest strome podejście. Mürren znajduje się na tysiąc sześćset siedemdziesiątym metrze nad poziomem morza, więc wyniesienie mam do zrobienia około siedemset pięćdziesiąt metrów. Do góry można dostać się na trzy sposoby. Pierwszy to ten, który właśnie robię, czyli pieszo. No i dwa kolejne to są kolejki. Jedna to jest, e, Schilthornbahn. E, wjazd do góry kosztuje bodajże jedenaście franków w jedną stronę, bo tyle płaciliśmy, jak byłem tutaj latem. A druga to jest kolejka, taki pociąg, który jedzie z Lauterbrunnen właśnie do Mürren. Można tak skorzystać, żeby dostać się do góry szybciej, aczkolwiek widoki są tutaj naprawdę imponujące. Zaraz zobaczycie wyżej, co się będzie działo.
W tym miejscu tam będzie się kończyła moja dzisiejsza via ferrata we wsi Gimmelwald. Wieś tą zamieszkuje sto trzydziestu mieszkańców, Mürren czterysta osiemnaście. Także nie są to duże wioseczki, ale piękne tutaj jest to, że nie można poruszać się samochodami. Ruch kołowy jest zabroniony. Ludność żyje tutaj głównie z turystyki i z rolnictwa. Mają takie małe pola, gdzie mają swoje krówki, a zimą zajmują się dbaniem o stoki narciarskie. Tak wyczytałem w internecie. Za dużo ludzi tutaj nie ma. Sezon już się skończył. A mi do Mürren zostało pięćdziesiąt pięć minut. Ale fajna sprawa. Znowu znalazłem taki sklepik samoobsługowy. Akurat pani coś tutaj kupuje i można tutaj kupić rzeczy, których jeszcze nigdy nie spotkałem w takich sklepikach. A są to na przykład sweter własnoręcznie szyty, czapeczki, nawet jakąś wełnę, z której można samemu sobie uszyć. No standardowo. Picie, sery, syropy, drzemory, herbaty. Nawet dla małych dzieciaczków kubraczki na zimę. I można napić się też kawy. Super sprawa. A Mars kosztuje jednego franka. Wtedy tutaj się wpisujemy. Wrzucamy pieniążki. Klasa. W takim fajnym budynku. Jest to, przypuszczam, też hotel. Book Crossing. Naprawdę. Szok. Doszedłem do Mürren. Turyści z państwa środka, Korei i Japonii już dojechali. Jest ich w Szwajcarii naprawdę mnóstwo. A mi się ukazał w oddali Eiger. Zobaczcie sami, jak on wygląda z tej perspektywy.
Za tym budynkiem znajduje się via ferrata Fürenwand. Ma ona dwa kilometry dwieście metrów, schodzimy trzysta metrów w dół i ma to zająć nam około trzech godzin. A teraz Wam pokażę, co jest niezbędne, żeby na taką via ferratę się wybrać. A via ferrata z włoskiego to żelazna droga. Przede wszystkim kask, uprząż, lonża, pasek z karabinczykiem, najlepiej zakręcanym, żeby sobie odpocząć, przyczepić się do zabezpieczenia i móc sobie swobodnie powisieć. Jak tego używać, pokażę Wam za chwilę. Opcjonalnie można mieć też rękawiczki. Ja mam takie bez palców. Są pomocne, żeby sobie nie pociąć palców. No i jest to podstawowy sprzęt. Taki posiadam, z takiego korzystam. Idę. Trochę się obawiam. Jak mówiłem wcześniej, jest to kategoria K trzy, więc jest to szlak trudny. A teraz wejście. Żeby się tutaj dostać, trzeba pokonać drzwi do Narni. Wchodzimy, ojejku, przechodzimy tunel. Tego się nie spodziewałem. I będziemy na miejscu. Ta ferrata jest otwarta od czerwca do końca października. Także jeśli trafiliście na ten film teraz, no to macie jeszcze dwa tygodnie, żeby się tutaj wybrać. Aczkolwiek warto będzie zadzwonić, się dowiedzieć, czy jest otwarte, bo niekoniecznie musi być. Może się oblodzić i już nie będzie przejścia. Tak wygląda ubrany strój wiaferatowy. Kask sztywno, uprząż lonża. Miejsce można zostawić sobie na rękę, żeby tutaj było komfortowo, ale bezpiecznie. Tutaj nic nie może być poplątane, tak samo jak się przepinamy. Jesteśmy na dwóch karabinczykach. Jeden zawsze zostawiamy, drugi odczepiamy, ten przesuwamy i podczepiamy się najlepiej odwrotnie niż karabinczyk pierwszy dla bezpieczeństwa. Tutaj nic nie może być poplątane. Ruszam z pięknymi widokami na pierwszą ferratę w Szwajcarii.
A tu jest takie miejsce, skąd skaczą ludzie wiewiórki. Dowiedziałem się od państwa z Polski, że ginie rocznie około trzydziestu takich skoczków. Nie wiem, nie oceniam, dla mnie jednak to jest kretyństwo. Życie trzeba szanować. A zobaczcie, jak to wygląda.
Coś niesamowitego. Mam nadzieję, że wszystko się fajnie nagrało. Najbardziej zaskoczył mnie na końcu ten most w stylu nepalskim, bo on się naprawdę trzęsie, a na początku nie można było się złapać za te takie górne poręcze. Także troszkę strachu było. Naprawdę polecam tą Via Ferratę. Dajcie znać w komentarzach, czy byliście tutaj, czy byliście gdzieś właśnie tutaj w Szwajcarii bądź w Europie. Skąd tam mnie oglądacie. Już mam plany na kolejne. Spędziłem cały praktycznie dzień z małżeństwem z Polski. Wymieniliśmy się kontaktami. Dzięki temu, że szliśmy razem, mamy fajne zdjęcia, no bo samemu nie szłoby sobie ich zrobić. Także naprawdę piękny dzień. Niebo przejrzyste, nie ma chmur. Korzystam z tego dnia jeszcze ile można, bo jutro do pracy. Dzięki, że jesteście. Jeśli nie subskrybujecie kanału, dajcie suba, zostawcie komentarz, łapkę dla zasięgu i do zobaczenia pewnie w kolejnym tygodniu. Cześć!